Czy wy widzicie to, co ja? Właśnie przed mną stoi jakaś straszna postać i chyba zaraz będziemy musieli wejść do jego domu. Tylko może najpierw kliknijmy sobie play, żeby w ogóle zacząć tą grę i możemy sobie wybrać tryb gry trudny albo normalny. Wiecie co? Dzisiaj może przejdziemy sobie na razie normalny, bo nie mam pojęcia, jak trudny jest level trudny, ale już jesteśmy właśnie w tym miejscu i on tutaj przed chwilą stał i właśnie zniknął. Dobra, wiecie co? Nie mam pojęcia, co się z nim stało, ale przypuszczam, że będzie gdzieś w środku tego strasznego domu. Dlatego jeżeli chcecie, żebyśmy dzisiaj dali radę to przejść, no bo bez waszej pomocy oczywiście nie dam rady tego przejść, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo pamiętajcie, że wbijamy 200 tysięcy subskrypcji i możemy sobie powoli zaczynać. Jeszcze widzę tylko tutaj, że jest jakiś grób, ale tu chyba nic takiego nie ma. Dobra, idziemy na razie do tego domu i możemy sobie otworzyć drzwi. Dobra, jesteśmy w środku. Co my teraz tutaj mamy? What? Ej, ten dom jest ogromny w środku, zobaczcie to. Jest tutaj bardzo dużo okien i tak dalej. Tu mam jakąś piłeczkę, którą możemy sobie zabrać i jest to lalka. Ej, ta lalka wygląda mega strasznie. Możemy to wziąć? Dobra, chyba niestety nie możemy. Mam jakieś kolejne drzwi do wyjścia? Czemu tu niby jest wyjście, skoro my dopiero... Okej, dobra, nie mam pojęcia. Otwórzmy sobie te drzwi, halo. I co się stało? Czemu ja spadam gdzieś na dół? No nie, wiecie co? Ja tak myślałem, że to będzie pułapka. Właśnie spadliśmy do piwnicy tego strasznego szkieleta. Ja nie wiem do końca, co on chce z nami zrobić. I tutaj chyba ktoś wpadł w tą czarną przepaść. My tam nie chcemy wpaść. Ominiemy sobie to wszystko. Ej, było blisko. Było naprawdę blisko tego, żebym spadł. Tutaj chyba nic nie chcemy. I mamy teraz jakieś pułapki kolejne. Co tu jest? Ej, te pułapki są ogromne. Powiem wam, że nie chciałbym raczej w żadną z tych pułapek sobie wejść. I teraz mamy jakiś bardzo duży pokój. Wiecie co? Jak zazwyczaj są takie pokoje, to znaczy, że coś zaraz nas zaatakuje. W sensie tutaj nie wiem, czy nas coś zaatakuje, czy nie. Może to jest jakieś tajne przejście? Nie, niestety żadnego tajnego przejścia nie ma, więc musimy wejść właśnie tutaj. Czym ty jesteś w ogóle? Zostaw mnie, proszę! Nie, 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 nie goń mnie. Dobra, on mnie złapie zaraz. On mnie zaraz złapie, proszę. Uciekaj, drabina, jest, jest, jest drabina. A! Dobra, wskoczyliśmy tu. Udało nam się przed nim uciec. Ej, to było naprawdę straszne. Czy jak zejdę jeszcze na to się tu pojawi? Chyba nie, chyba na szczęście już się tutaj nie pojawi. To są w ogóle jakieś deski, nie wiem, czy one spadły z sufitu, czy o co chodzi. Jest właśnie on. Ej, ta postać wygląda naprawdę bardzo strasznie. I chciałbym się stąd jak najszybciej wydostać. Wiecie co, ja w ogóle nie wiem, po co ja wchodziłem do tego domu, ale no, skoro już tu jesteśmy, to musimy teraz jakoś to wszystko przejść. Czy to są w ogóle jakieś wenty zrobione z kamienia? Dobra, nie mam pojęcia. Mamy dalej jakieś deski. I te deski możemy sobie zniszczyć wszystkie. Dobra, właśnie wszystkie spadły na dół i jesteśmy teraz chyba, no, w jakimś bardzo śmierdzącym miejscu z tego, co widzę. I musimy sobie to przejść tak, żeby nigdzie oczywiście nie wpaść. Szybko, szybko dasz radę. Jest! Dobra, udało nam się. To było w sumie dosyć łatwe. Ja naprawdę nie lubię chodzić po kanałach, bo takie miejsca są okropne po prostu. Ale dobra, to nie było wcale takie trudne. Na szczęście nigdzie go tutaj nie ma i raczej nie próbuje nas atakować. I mamy wreszcie chyba jakieś wyjście do góry. Dobra, mamy jakąś tajną windę. I co teraz się stanie, jak my sobie tam dojedziemy? Tylko że to może nam chwilkę zająć. Już prawie jestem na samej górze. Ej, co Tu się dzieje? Dobra, nie, winda. Proszę, jedź na dół, jedź na dół, my nie chcemy tutaj być. Dlaczego ja jestem w takim strasznym miejscu? Dobra, tu są wszędzie szkielety i bardzo dużo pajęczyn, więc żadnej pajęczyny nie chciałbym dotknąć, bo wiem, że jak jakąś dotknę, to pewnie skończę tak jak ten ziomeczek tutaj, więc no nie chcemy sobie tego na pewno <laughs> zrobić. Co to jest za miejsce? Pod tym, że... Ej, co to jest? Jednak musimy przechodzić sobie to bardzo szybko. Powiem wam, że się serio wystraszyłem tego typa, bo on nas pewnie teraz znowu goni. Ja się nie odwracam do... Jest, goni nas, goni nas, dobra, skacz tu! Gdzie my jesteśmy znowu? Kurde, jaka ta gra jest straszna. Czy on właśnie stoi tutaj przed nami, czy mi się wydaje? Tak, on właśnie tutaj stoi. Tu nie ma w ogóle żadnego innego wyjścia. Ja chcę jakoś... Wiecie co? Dobra, tu są lasery. Może przejdźmy sobie... Zniknął, zniknął! Był tu przed chwilą. On tu naprawdę przed chwilą stał, widzieliście go. Dobra, przejdźmy sobie przez te wszystkie lasery i no chyba na szczęście nigdzie go tutaj nie ma. Dobrze, mamy teraz w ogóle jakieś zniszczone, ogromne pancerne drzwi. To wygląda, jakby to jakiś bank normalnie był, ale chyba niestety nie ma. Żadnych robuxów tutaj nie widzę, więc nic sobie takiego nie znajdziemy. I co my teraz tutaj mamy? Ja się, wiecie co, ja się boję naprawdę, że on zaraz znowu będzie nas gdzieś gonić, ale póki co to chyba go nie ma, więc możemy sobie przejść pod tym, teraz sobie przeskoczyć, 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 okej. Nie ma go nigdzie. Nie, laser! Teraz już dałem radę, dobra, w żaden laser już sobie wskakiwać nie będziemy. Czemu to są węże, jakieś halo i znowu jakieś kolejne drzwi? Dobrze, otwieramy teraz to. Pod nami jest lawa, wiecie co? Ona się będzie podnosić czy nie? Tak, oczywiście, że się będzie podnosić, ja wiedziałem, że tak się stanie. Szybko leć do góry, nie zatrzymuj się w ogóle, nie ma takiej opcji, proszę, proszę, ile jeszcze tych schodów? Jest, są drzwi, są drzwi, cyk! Otwieramy to i uciekliśmy. Dobra, na szczęście nam się udało uciec. Znowu jesteśmy w jakimś bardzo dużym, strasznym pomieszczeniu, więc przypuszczam, że zaraz może gdzieś tu się pojawić, ale na szczęście chyba nie. Halo, drzwi, to może jakieś wyjście jest? Nie, mamy strzałkę na drabinę, więc no innej opcji po prostu nie ma. Musimy wejść sobie tą drabiną na samą górę. I ogólnie jesteśmy coraz wyżej. To wygląda jak jakiś straszny kantorek woźnego w tym domu, ale to chyba tak na to nie wygląda. Radio, okej. Latające jakieś tutaj stoły i nie wiadomo co. Czy my z tym radiem możemy coś zrobić? Chyba niestety nic nie możemy sobie z tym radyjkiem zrobić, no ale dobra, to nic takiego. Znowu jest pod nami jakaś wielka, czarna przepaść, w którą oczywiście nie chcemy sobie wpaść, dlatego wszystko to ładnie przeskoczymy. Ej, bez problemu, w sumie to dosyć szybko nam to nawet poszło, tylko musimy sobie jeszcze skoczyć tutaj. Nie, ja już widzę ten obraz. Dobra, tu jest napisane wyjście, tak? Właśnie, że te drzwi powinny nas doprowadzić do wyjścia, ale ja wiem, że to chyba nie jest dobry pomysł. Tam jeszcze jakaś strzałka. Dobra, wchodzimy tutaj i co to teraz jest? Mamy checkpointa, mogę to wziąć na przykład? Nie, nie mogę sobie tego wziąć. Ej, skoro tu jest wyjście, to czekajcie, może sobie tu podejdźmy po prostu, otwórzmy sobie te drzwi. A, potrzebuję klucz. Klucza niestety nie ma, więc musimy sobie go gdzieś znaleźć. A póki co to totalnie nigdzie go nie widzę i te obrazy są tragicznie straszne. Dobra, nie, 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 nie zwracam uwagi na to, idziemy sobie po prostu dalej przed siebie. Potem będziemy musieli tutaj na pewno wrócić, bo potrzebujemy klucz, żeby właśnie otworzyć sobie te drzwi. A na razie chyba musimy wejść tutaj, dobrze, to nic takiego. Ej, to wygląda jak ze Squid Game'a gra, co jest? Jak ja mam to przeskoczyć? A, dobra, to się rusza na szczęście. Wskakujemy teraz na to i to może chwilkę potrwać, zanim dojdziemy na sam koniec. Ale z tego co widzę, to przed nami jest chyba dosłownie gra ze Squid Game. Tylko jestem ciekawy, czy możemy... Możemy... Nie, nie możemy tego sprawdzić. O nie, dobra, wiecie co? Ja na nich poczekam i może oni to jakoś sprawdzą. Dobra, słuchajcie, Mam ze sobą dwie osoby i teraz tak, z prawej tak, tu był właśnie prawy teraz, jeszcze raz prawy, i czy tu był lewy teraz? Dobra, tu był chyba lewy i który jest ostatni, bo ja nie mam pojęcia. Ona wskoczyła przez środek, ja teraz nie wiem, do którego skoczyć. Dobra, prawy tu będzie, proszę! Jest! Nie, nie spadłem! O, dobra, na szczęście zapisaliśmy się na samym końcu, więc nic takiego się nie stało i możemy sobie teraz dalej przechodzić to do samego końca. Czemu nagle jest tak ciemno? Przed chwilą było jasno, a teraz co to jest? Wiecie co? Chyba wiem już, o co chodzi. To jest po prostu kolejna gra ze Squid Game'a i jeżeli wskoczymy tutaj, to mamy zielone światło i możemy teraz biec do przodu, a jeżeli będzie czerwone, czekajcie, zaraz się powinno właśnie odpalić czerwone. Jest, o dobra, teraz nie możemy się ruszać, bo jeżeli się ruszymy, to on nas zaraz złapie, dlatego powolutku. Zaraz jest zielony, dobra, biegniemy cały czas do przodu, szybko, szybko, szybko. Stop! Okej, bo ja się boję, że zaraz się znowu nam zapali czerwone. Tak, jest znowu czerwone światło. Znowu jest zielone, więc szybko biegniemy na sam koniec i... Dobra, jeszcze raz się zatrzymajmy, może lepiej. Jeszcze raz się zatrzymajmy, tak, jest znowu czerwone. I już teraz biegniemy do samego końca i chyba nam się udało. Dobra, i od razu to przeskakuję, już nie chcę więcej tam siedzieć. Co to jest teraz za korytarz taki wielki? Nie, ona tu wyskoczy gdzieś, na 100% się boję normalnie. Mamy checkpointa kolejnego i jakąś dziurę w ścianie, która wygląda jakby była dla jakiegoś szczura, ale dobra, to nic takiego. Tutaj też jest jakaś przepaść. Przejdźmy sobie po prostu dalej. Jesteś chyba w jego pokoju, tu jest jakaś książka, nie wiem, tej książki chyba wziąć niestety nie możemy. Jest szafa, nie wiem, szafy nie chcemy otwierać. I jest bardzo dużo skrzyni, ale te skrzynie to w sumie nawet nie wiem, do czego nam są potrzebne. Ale gdzie jest ten klucz? My mieliśmy znaleźć klucz, którego nigdzie w ogóle nie ma. Aha, czyli jednak potrzebuję klucz, to może... A, możemy otworzyć sobie te skrzynki wszystkie. Dobra, coś mnie zabiło, fajnie. Wchodzę tutaj jeszcze raz i zostały nam tylko dwie skrzynki, czyli to jest ta lub ta. A nie, czekajcie, ja już chyba mam jakiś klucz ekwipunku. A co jeżeli otworzymy tą? Czekaj, dobra, otwórzmy to. No dobra, chyba jednak to nie jest dobry pomysł, żeby to otwierać. Dlatego po prostu otwórzmy sobie teraz te drzwi i coś się stanie. Tak, udało nam się, dobra, jesteśmy właśnie w środku. A nie, czekajcie, po prostu byliśmy w tamtych drzwiach, a teraz otworzyliśmy sobie te drzwi, ale mamy dalej klucze, dzięki którym właśnie możemy sobie otworzyć chyba nasze wyjście, tak mi się wydaje. No chyba, że zaraz znowu nas coś zaatakuje, ale tego niestety nie wiem. Dobra, i wchodzimy do środka, tu zaczyna się robić naprawdę bardzo strasznie, ale mamy jakąś windę. Dobra, ta winda leci bardzo wysoko w górę, więc od razu sobie ją klikamy i musimy sobie tam teraz dojechać. Patrzcie, jest tu jakaś dziura w siatce i chyba musimy sobie przez to wyskoczyć. Dobra, udało nam się, prawie spadłem gdzieś, nie, na dół po prostu spadł, myślałem, że jakąś przepaść, ale to na szczęście nic takiego. I mamy teraz jakieś kanały czy wentylacje, co to w ogóle jest za miejsce teraz? Ej, to naprawdę wygląda, jakby jakieś kanały na dachu budynku. Tak, nie mylę się, to są znowu jakieś dziwne kanały. No ale dobra, szybciutko sobie tędy przejdziemy, tak żeby nas nic przypadkiem nie zabiło. Czemu tutaj jest tyle szczurów? Co to jest za miejsce w ogóle? Ktoś chyba nawet jeden zbagował troszkę w ziemi. No ale dobra, czy ja mogę po nich chodzić? One mnie biją cały czas, co to ma być? Dobra, uciekamy przed nimi, zostawcie mnie w spokoju. Jakie mam mało HP? Nie, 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 czekaj, czekaj, nie bijcie mnie, proszę, nie bijcie mnie, zostawcie mnie. No to super, bardzo fajne szczurki. Jeszcze jedna próba, biegniemy cały czas do przodu, tak żeby nic nas tu już nie zaatakowało.
I chyba nam się tym razem udało. Dobra, udało nam się. Jesteśmy teraz w jakimś kolejnym miejscu i możemy wreszcie wyjść na zewnątrz. Proszę, powiedzcie, że to jest wyjście wreszcie. Tak! Udało nam się. Chyba jednak nam się nic nie udało z tego, co widzę. Dobra, on zniknął. Biegnij szybko, proszę, biegnij przed siebie. Zostaw mnie w spokoju, nas goni. Kolejny się pojawił teraz z tej strony, nie. Dobra, którędy ja mam wyjść? Tu jest jakieś drzewo. Tu jest jakieś drzewo przed nami. Dobra, chyba muszę usiłać. Nie, złapał mnie. To jest jego dom i znalazłem jeszcze tutaj speedcoila. Bierzemy to i patrzcie to, jak ja teraz wezmę. Nie dogonisz nas, ty nubku. Nie ma takiej opcji w ogóle. O, dobra, tym razem damy radę przed nim uciec. Już nas nigdzie nie dogoni. Zostaw mnie w spokoju. Już nie chcę ciebie więcej widzieć. Jest! Wyskoczyliśmy wreszcie z tego strasznego domu i udało nam się wygrać. I co to jest za przejście tu takie straszne? Wiecie co? To może sobie kiedyś sprawdzę. No i oczywiście, jeżeli ten odcinek wam się podobał, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo udało mi się dzisiaj uciec i wygraliśmy, więc jest naprawdę super. No i do kolejnych odcinków. Narka wszystkim!